Mamy ogniwo Peltiera, transformator 230 na 12 V oraz ogniwo Peltiera TEK 1-12710. Jest to ogniwo, które kosztuje tam 25 zł. Mierzymy temperaturę pirometrem. Temperatura pokazuje nam tutaj jeszcze raz 47 stopni. Z drugiej strony mamy tutaj temperaturę podobną, 49, 50. No, nagrzewa się to dość, dość fajnie. Ja to wyłączę w tej chwili. <clears throat> Tu mamy transformatorek 230 na 12 V. Zasilanie tego ogniwa powinno być napięciem 15,4 V stałe. <clears throat> No, w tej chwili nam się te obydwie strony nagrzały. Mamy to ogniwo złożone z dwóch takich płytek. Są to płytki półprzewodnikowe. No a pomiędzy nimi jest taki element BTE, Bismuth Telluride Element. Ma on zastosowanie w chłodzeniu, natomiast nie wiem, dlaczego to tak w tej chwili działa, że cały element się nagrzał. Po uzyskaniu takiej wysokiej temperatury ta temperatura spadnie poniżej chyba nawet temperatury otoczenia. Nie wiem, czy to działanie w tej chwili jest spowodowane tym, że ja tu daję napięcie zmienne 12 V. Czy to nie powinno być napięcia stałego? <clears throat> No ale tu czuję teraz wyraźnie, że ta strona jest chłodniejsza od ciała, tak? I tak jak miałbym porównać, no patrzymy. Teraz dopiero ten element robi się chłodny, no ale musiałem wyłączyć zasilanie.
Małe wydajności. O, teraz czuję, że jest faktycznie zimny. <clears throat> Zimny, no w sensie zimniejszy od temperatury ciała człowieka. No i taki mały modułek 4 cm na 4 i 3 mm gruby. Jeszcze raz. 27 stopni i spada. Nie wiem, czy sterowanie takim ogniwem właśnie jest na zasadzie włącz, wyłącz napięcie. Prawdopodobnie tak. Pirometr.